Gdy wrócimy z obiadu, każdy otrzyma kluczowe zadanie.
Spędź lato z ulubionymi gwiazdami.
Jesteś sławny.
W fantastycznych filmach.
Tylko to, co najlepsze.
Uczcij magię kina z Film Cafe.
Cieszy się. I to bardzo.
Lato z gwiazdami. Dzisiaj o dwudziestej w Film Cafe.
Wszystko spakowane? A kot?
Tato, przecież my mamy psa.
W sensie pies. Dobrze, że jedziemy pociągiem.
A długo będziemy jechać?
Krótko i szybko.
Miałeś rację, stawiając na kolej.
Z K P O inwestujemy w infrastrukturę zarządzaną przez P K P Polskie Linie Kolejowe S A.
Witaj w klubie wracających do rzeczywistości. W salonach Empik i na empik kropka com znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do szkoły w super promocjach. Na przykład markery Posca czterdzieści dziewięć procent taniej, zeszyty Oxford z rabatem dwadzieścia jeden procent i kolekcja Pusheen ze zniżką pięćdziesiąt procent na drugi produkt. Empik. Witaj w klubie.
To jest Jurek oraz jego układ odpornościowy, który czasem sam potrzebuje wsparcia. Nowość. Wypróbuj Actimel Plus z witaminą C, magnezem i aż trzykrotnie większą zawartością witaminy D. Actimel Plus. Wspieraj odporność każdego dnia.
Tydzień drzwi.
Promocja właśnie trwa.
Do niedzieli zwracamy dwieście złotych na kupon w klubie za każdy tysiąc wydany na drzwi i ościeżnice. Nie przegap okazji. Leroy Merlin.
Za dużo obowiązków, za mało odpoczynku. Jestem wykończona.
I to odbija się na naszych relacjach.
Na szczęście mam to już za sobą, a pomógł mi Mebevit B-kompleks. Mebevit B-kompleks to wsparcie układu nerwowego. Zawiera aż siedem witamin z grupy B dla sprawnej pracy umysłu. A dla mojego dziecka Mebevit B-kompleks Junior. Koncentracja i energia do nauki. Mebevit B-kompleks. Mniejsze zmęczenie i dobry nastrój.
Czy wiesz, co odpowiada za utrzymanie kontroli w oddawaniu moczu? Między innymi mięśnie dna miednicy, które zaciskając się powstrzymują strumień moczu. Jeśli ty, podobnie jak naprawdę wiele kobiet, chcesz wesprzeć ich prawidłową pracę, sięgnij po Regurinal. Regurinal zawiera aż jedenaście składników. Oprócz tych wspierających pracę mięśni, znajdziemy tam również takie, które wspomagają zdrowie dróg moczowych i pęcherza. Regurinal pomoże zachować kontrolę.
Regurinal. Komfort, na który zasługujesz.
Często jemy za dużo. Wtedy czujemy się ciężko.
Za szybko, co powoduje gazy. Lub zbyt późno, a to wywołuje uczucie pełności. Czasami trudno to zmienić, ale łatwo sięgnąć po Trawisto. Tabletki Trawisto wspomagają trawienie, eliminację nadmiaru gazów oraz prawidłowe funkcjonowanie przewodu pokarmowego. Trawisto i trawisz to. Jeśli dodatkowo chcesz zadbać o linię, wypróbuj Trawisto Slim.
Kiedyś miałam niepohamowany apetyt na słodycze i częste napady głodu. Ale to już za mną. Od kiedy biorę Trisulin, mam mniejszy apetyt na słodkie. Przestałam podjadać i co najważniejsze, kontroluję poziom glukozy we krwi oraz moją insulinooporność.
Trisulin to aż trzy naturalne ekstrakty dla wsparcia metabolizmu glukozy i utrzymania wagi.
Trisulin i cukier w normie.
Brakuje Ci sił po posiłku? Sięgnij po Trisulin Energy Plus.
Kiedy płacisz kartą, coś przyjemnego do ciebie wraca. W sumie może wrócić do pięciuset złotych tej przyjemności.
P K O, Twój bank polski.
Mogę jeszcze raz.
Mamo! No bo do szkoły mamy przynieść bloki, kredki, plastelinę, piórnik, linijkę, ołówki.
Na pierwszy dzień szkoły?
Dobrze, że jeszcze kasztanów nie musicie przynieść.
Ja mam zrobić zielnik.
Zakupy robię tu.
Od poniedziałku t-shirt lub spodenki Adidas już za czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Bluza lub joggery marki Bench tylko sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I mega promocja. Wszystkie artykuły szkolne cztery w cenie dwóch. Miksuj dowolnie, bo jak kompletna wyprawka w mega cenach, to w Lidlu.
W moim Lidlu.
Odkryj w sobie moc apetytu na więcej i zyskaj nawet sześćset złotych zwrotu za podróżnicze wydatki. Odkryj supermoce w podróży. Załóż konto Przekorzystne online i ciesz się swobodą z obrączką płatniczą za zero złotych. Wyrusz w podróż z bankiem P K O S A, tym z żubrem.
Tak dużo zabawy oznacza dużo bardzo brudnych ubrań i dużo prania. Uporaj się z tym z łatwością z e-aromaterapia. Potrzebujesz jednej kapsułki dla czystego prania już w dwudziestu stopniach i długotrwałego zapachu, który wprowadzi cię w dobry nastrój. Dużo pierzesz? Pierz z E. Przechowywać poza zasięgiem dzieci.
Persil. Kiedy dobre uczynki pozostawiają po sobie trudne plamy, czas dać z siebie wszystko z kapsułkami Persil Discs. Wypróbuj naszą najlepszą formułę do usuwania plam i higienicznej świeżości pralki dla perfekcyjnej czystości. Persil. Zawsze dajesz z siebie wszystko. Przechowuj poza zasięgiem dzieci. Głęboka czystość. To musi być Persil.
Początkowo to wyglądało na morderstwo.
Nowa sprawa w każdym odcinku.
Mroczne oblicze nadmorskiego kurortu.
Nowego i ekskluzywnego sezonu.
Z łatwością dopasowaliśmy odciski do znanego przestępcy.
O fascynujących brytyjskich śledztwach.
To wyglądało podejrzanie.
Nadmorskie zbrodnie. Początek w poniedziałek dwudziestego piątego sierpnia w C B S Reality.